Cześć, jestem Ania Madejczyk ze stacji Medytacja i w tym wideo chciałabym opowiedzieć o tym, czym jest medytacja. To będzie pierwsza część cyklu takich krótkich nagrań z podstawami teoretycznymi dotyczącymi medytacji, które moim zdaniem warto poznać, jeśli planujemy zacząć medytować albo już zaczęliśmy medytować i nie jesteśmy pewni, czy dobrze to robimy, czy, czy dobrze rozumiemy to, co robimy. Powiem dzisiaj o tym, czym jest medytacja, ale też o tym, co jest, co nią nie jest, a jest często utożsamiane z medytacją, nazywane z medytacją. Opowiem o trzech aspektach medytacji, które moim zdaniem najlepiej opisują to pojęcie. A w kolejnych nagraniach będę mówić o tym, jak zacząć medytować, czy coś nam jest potrzebne do tego, o oczekiwaniach i trudnościach, jakie możemy napotkać na początku, kiedy zaczynamy medytować. Ale dzisiaj zaczniemy od wyjaśnienia, czym tak naprawdę jest medytacja. Bo pamiętam, że kiedy ja zaczynałam interesować się medytacją, to na początku gubiłam się wśród tych wszystkich informacji, które do mnie docierały. Każdy z nas kojarzy to pojęcie, coś o nim słyszał, coś wie, ale kiedy zaczynamy trochę głębiej wchodzić w temat, zaczynamy o tym rozmawiać, to okazuje się, że dużo osób, podobnie jak ja na początku, nie rozumie tego pojęcia w pełni do końca. I są różne tego powody. Ja na przykład spotykałam się z różnymi sprzecznymi informacjami na ten temat i nie wiedziałam, których się trzymać. Albo spotykałam się z tyloma rodzajami różnych medytacji, że nie wiedziałam, która technika jest dla mnie, czy dlaczego ta wygląda tak, a ta inaczej. Albo spotykałam się z nagraniami, które były nazywane medytacjami, a medytacjami nie były. I przez to wszystko przez dłuższy czas nie rozumiałam istoty medytacji i do dzisiaj się z tym spotykam, rozmawiając właśnie z ludźmi albo obserwując to, co się pojawia w internecie. Dlatego pomyślałam, że przygotuję taki krótki materiał, dzięki któremu być może ten temat będzie bardziej zrozumiały Dla tych, którzy potrzebują jakby głębiej wejść w temat. Medytacja ma swój początek już w starożytności. Mistycy z różnych kultur, z różnych tradycji poszukiwali sposobu na pozbycie się cierpienia. Cierpienia, które tak naprawdę w mniejszym lub większym stopniu dotyka każdego z nas. A ponieważ powszechnie znane metody nie zawsze przynosiły ulgę, albo po prostu w jednych kwestiach pomagały, a w innych nie, to zaczęli poszukiwać innych metod i z tego poszukiwania wykreowała się właśnie medytacja. Dzisiaj najczęściej jako medytację definiuje się różnego rodzaju praktyki, techniki pracy z umysłem, związane z koncentracją i skupieniem lub związane z ćwiczeniem stanu uważności, takiej obecności. Jest to definicja z perspektywy technicznej bardzo konkretna, ale nie jest doskonała, bo medytacja tak naprawdę nie kończy się wraz z zakończeniem sesji na tej naszej przysłowiowej poduszce medytacyjnej. Jeśli chcemy faktycznie dowiedzieć się o wszystkich aspektach medytacji, no to jest ona czymś o wiele głębszym niż samą techniką i, i o tym też chciałabym dzisiaj powiedzieć. Zanim opowiem o tych różnych aspektach medytacji, o których wspomniałam, chciałabym powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, że wbrew temu, co się często sądzi, medytacja nie jest ucieczką od rzeczywistości. Ani nie ma na celu stworzenia jakiegoś specjalnego stanu, w którym poczujemy się dobrze, w którym się wprowadzamy, ani wyobrażania sobie jakiegoś doświadczenia, w którym mamy się poczuć dobrze. Tak naprawdę jest zupełnie odwrotnie. W wielkim skrócie można powiedzieć, że medytacja to sztuka właśnie kontaktu z rzeczywistością, taką, jaka ona jest w danej chwili. Bardzo przemawia do mnie cytat Maćka Wielobuba, wieloletniego nauczyciela jogi i medytacji, który mówi, że medytacja jest sztuką obecności w aktualnym stanie, a nie wyobrażonym doświadczeniu.
Jest sztuką odnajdywania w sobie takiego naturalnego spokoju, naszego naturalnego spokoju, który przykryty jest przez nasze myśli, przez nasze emocje, przekonania, przez to wszystko, co tworzy nasz ciągle gadający umysł. E, dlatego medytacją nie jest na przykład afirmowanie, gdzie używamy pewnego rodzaju autohipnozy czy wizualizacji i staramy się przeprogramować nasz umysł na, i nabyć takie bardziej wspierające przekonania. Też medytacją nie są techniki relaksacyjne, gdzie stawiamy tylko i wyłącznie na rozluźnienie mięśni. I oczywiście nie ma nic złego ani w afirmowaniu, ani w relaksowaniu. Mało tego, umiejętność relaksowania jest kluczowa w medytacji, ale jeszcze sama relaksacja jeszcze medytacją nie jest. Medytacją też nie będzie kontemplacja, w której procesy myślowe są tak aktywnie zaangażowane, żeby zrozumieć jakiś temat czy, czy, czy jakiś przedmiot. Medytacją też nie są inne aktywności, w których głównym celem jest wytworzenie wizji lub odmiennego świadomości, stanu świadomości. Ja jeszcze raz podkreślę, cytując Maćka, medytacja jest sztuką obecności w aktualnym stanie, a nie wyobrażonym doświadczeniu. I teraz pojęcie medytacji można rozpatrywać w trzech aspektach. Po pierwsze, to są techniki i mamy najróżniejsze techniki służące uspokojeniu umysłu, ułatwiające nam kontakt ze sobą, prowadzące do naszego naturalnego spokoju. Jeśli chodzi o techniki, to jest ich bardzo dużo. Natomiast y, wszystkie te techniki jakby można podzielić na dwa rodzaje. Po pierwsze są to techniki poprawiające, wychodzące od koncentracji, skupienia. I tutaj y, przyjmujemy sobie jakiś przedmiot koncentracji. Może to być miejsce w ciele, może to być wizualizacja, y, może to być mantra, może to być jakiś obiekt, na przykład świeczka. I staramy się skupić naszą całą uwagę na przedmiocie tej naszej koncentracji. I przykładem takiej medytacji może być medytacja z oddechem, gdzie skupiamy się na doznaniach, które pojawiają się w okolicy nosa podczas oddechu, w nozdrzach albo tutaj na górnej wardze. Obserwujemy to bardzo uważnie i staramy się obserwować właśnie te doznania, które się pojawiają. Troszkę łatwiejszym na początek ćwiczeniem może być skupienie się Na unoszącym się i opadającym brzuchu podczas oddechu. Ja do tej pory korzysta, korzystam z, z tego, z tego sposobu, kiedy czuję, że mój umysł błądzi bardzo i, i nie mogę się skoncentrować. Trzeba pamiętać, że umysł tak czy inaczej będzie tworzył różne myśli. I teraz bardzo ważnym jest, żeby nie próbować z nimi walczyć, nie próbować się ich pozbyć, nie, nie próbować się odcinać od nich. Trzeba pamiętać, że jest to zupełnie naturalne i pozwolić tym myślom pojawiać się, ale bez angażowania się w nie. Bo to nieprawda, że w medytacji chodzi o to, żeby się pozbyć myśli. Umysł zawsze będzie tworzył jakieś myśli, będzie tworzył jakieś scenariusze, tam jest w nim wiele pretensji, jakieś przeszłe rozmowy albo wyobrażone rozmowy, które nigdy się nie odbędą. Ale w momencie, kiedy zauważamy, że coś takiego się dzieje, że takie myśli się pojawiają, nie krytykujemy się za to, nie frustrujemy się, że coś robimy źle, tylko yy, zauważamy tą taką naturalną kolej rzeczy i wracamy spokojnie do obserwowania właśnie naszej okolicy nosa albo, albo naszego brzucha. O technikach medytacyjnych będę jeszcze mówić bardziej szczegółowo w innych nagraniach z medytacjami prowadzonymi. Natomiast dzisiaj tak tylko chciałam wspomnieć i, i podać jakiś przykład, żebyście mieli takie wyobrażenie, jak to może wyglądać i o co chodzi w tych technikach. Możecie sobie spróbować poćwiczyć taką koncentrację albo dołączyć do mnie właśnie słuchając tutaj na profilu yy, nagrań z medytacjami prowadzącymi, gdzie daję instrukcję krok po kroku przez całą medytację, co robić i podpowiadam też, co w takich sytuacjach robić, kiedy właśnie się pojawiają myśli albo pojawiają się jakieś emocje, jakby przypominam, yy, gdzie należy wrócić. Ale wracając do podziału, czyli po pierwsze mamy techniki i mieliśmy techniki poprawiające koncentrację, wychodzące od koncentracji, skupienia. I drugi rodzaj technik to są techniki, podczas których e, ćwiczymy e, stan uważności, obecności, czasami nazywane medytacjami uważnościowymi. I tutaj jest troszeczkę inaczej, e, mianowicie nie, nie mamy jednego określonego przedmiotu koncentracji, na którym się skupiamy, tylko nasza uwaga tak jakby rozlewa się na całe nasze doświadczenie w danym momencie. I taką przykładową medytacją uważnościową może być medytacja, która się właśnie nazywa medytacją uważnej obecności. I wtedy w tej praktyce obserwujemy, co się dzieje w danym momencie.
Zauważamy wszystkie docierające do nas wrażenia. Po prostu jesteśmy i zauważamy wszystkie wrażenia, wszystkie doznania. Mogą to być dźwięki, mogą to być doznania w ciele, myśli, emocje. I wszystkiemu pozwalamy być. Nie próbujemy tym zarządzać, nie staramy się tego zmienić. Pozwalamy sobie wczuć i odbierać to wszystko, co w aktualnej chwili się wydarza. Bez żadnych oczekiwań. E, próbujemy zaakceptować wszystko, co do nas dociera, dokładnie takim, jakie to jest w danym momencie. Więc mamy po pierwsze techniki związane z koncentracją, uważnością, e, ale technika nie jest celem w samym sobie w medytacji. To, co odkrywamy i ćwiczymy podczas sesji medytacyjnych, przenosi się na nasze życie codzienne, uruchamiając pewne procesy, które w niektórych szkołach medytacji są nazywane procesami oduczania. I to jest właśnie ten drugi aspekt medytacji, procesy w naszym życiu codziennym, które zaczynają się wydarzać. E, najkrócej można powiedzieć, e, że są to procesy poznawania siebie i oduczania się e, patrzenia i reagowania na rzeczywistość e, poprzez e, filtry, poprzez pryzmat naszych nieuświadomionych schematów umysłu, takich nawykowych reakcji czy nawykowych interpretacji, które nabyliśmy wszyscy w, w procesie wychowania, w procesie dorastania. Zaczynamy dostrzegać te filtry, zaczynamy dostrzegać te wszystkie nawykowe mechanizmy i wtedy tak jakby samoistnie uruchamia się w nas proces transformacji. Zaczynamy się uwalniać z tych, z tego automatycznego, nawykowego reagowania, interpre-, interpreto-, interpretowania wszystkiego. Zaczynamy być bardziej świadomi prawdy, która się pod tymi filtrami kryje. No i nasza świadomość zaczyna się rozszerzać, poszerzać. To dotyczy wszystkich aspektów naszego życia, ale można to zauważyć na przykładzie z emocjami. Kiedy zaczynamy obserwować siebie, swoje emocje, to z czasem poznajemy ich mechanizm od środka. Potrafimy dostrzec, kiedy się pojawiają, skąd przychodzą, potrafimy je nazwać, wiemy, jaki mają na nas wpływ. Zaczynamy rozumieć, że sami jesteśmy odpowiedzialni za to, jak zareagujemy i przestajemy winić innych, którzy naszym zdaniem taką reakcję wywołali. I tak powoli, powoli zaczynamy reagować coraz bardziej świadomie w różnych sytuacjach. I oczywiście nie od razu się to zmieni diametralnie, a nawet po latach medytacji wciąż będzie nam się zdarzało reagować, zareagować nawykowo, czy właśnie zbyt emocjonalnie, ale wtedy będziemy już tego świadomi. No i z czasem y, będzie się to zdarzało coraz rzadziej, z coraz mniejszą intensywnością. Dużo też można mówić o tym, jak medytacja pozytywnie wpływa na zmiany w naszym mózgu, w naszym ciele, jaki ma wpływ na nasze zdrowie psychiczne, na nasze zdrowie fizyczne. No właśnie też jak poprawia koncentrację, a nawet efektywność w pracy. Istnieje wiele badań na ten temat. Ja dzisiaj o tym nie będę mówić, ale istnieje też dużo publikacji, i, które można sobie poszukać i poczytać, jak ktoś się tym interesuje. I to był właśnie drugi aspekt medytacji i teraz mamy trzeci aspekt medytacji. To jest ścieżka duchowa, która taki rozwój duchowy yy, poprzez medytację, który się obudowuje jakby na te procesy. I ten aspekt jest pomijany często w podejściu takim nowoczesnym do medytacji. Nie każdy oczywiście musi być tym aspektem zainteresowany. Sami musimy sobie zadać pytanie, w jakim celu chcemy medytować? Czy właśnie szukamy w medytacji, chcemy być bardziej spokojni, zrelaksowani, czy na przykład bardziej efektywni w pracy, czy szukamy w ten sposób połączenia z jakąś wyższą inteligencją, czymkolwiek ona dla nas jest, albo poszukujemy sensu naszej egzystencji, odkrycia jakiejś głęb- najgłębszej prawdy o nas samych, odpowiedzi na pytanie, kim jesteśmy, co tutaj robimy na tej planecie. Czasem ta ścieżka pojawia się samoistnie, kiedy zaczynamy stopniowo wchodzić w głębszy kontakt ze sobą, widzimy, jak funkcjonuje nasz umysł, zaczynamy rozumieć, jak działa ego.
Ale to są indywidualne już wglądy i takie osobiste doświadczenia, do których docieramy z czasem. I to są te trzy najważniejsze aspekty medytacji, wyczerpujące takie tradycyjne podejście. Niektórzy mówią o, mówiąc o medytacji i o ścieżce duchowej w medytacji, <clears throat> mają jeszcze na myśli, oprócz technik, o których wspomniałam, również takie narzędzia jak praca z ciałem, praca z pewnymi zasadami etycznymi, które mają zmienić postawy i zachowania, pranayama, czyli takie techniki oddechowo-medytacyjne. I to by było na tyle, jeśli chodzi o takie kompletne podejście do medytacji, wyczerpujące, wyczerpujące to pojęcie na takim podstawowym poziomie. Tak jak wspomniałam na początku, w następnych nagraniach opowiem, od czego zacząć, kiedy chcemy zacząć medytować, o tym, czy coś jest potrzebne i czy w ogóle cokolwiek jest potrzebne, żeby zacząć medytować, o naszych oczekiwaniach, jak one się mają do rzeczywistości, o trudnościach, jakie możemy napotkać na początku swojej drogi medytacyjnej. No i będę mówiła o tym, jak sobie z tym wszystkim radzić. Ale przede wszystkim e, znajdziecie też tutaj nagrania e, z medytacjami prowadzonymi, w których będę e, wykorzystywać różne techniki, tak żeby jak najwięcej osób mogło korzystać z tych medytacji w różnych e, momentach swojego życia. Bo o ile podstawy teoretyczne są ważne na początku do rozpoczęcia praktyki, to najważniejsza jest jednak sama praktyka. Także zapraszam do śledzenia mnie tutaj na Facebooku, na Instagramie albo na kanale YouTube. Za dzisiaj bardzo dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia w przyszłości.